Magik, coś ty narobił! Coś ty narobił! Dlaczego my jesteśmy w tym więzieniu?
No, no nie wiem, może nie jest dobrze, ale jest mocno średnio ci powiem.
To, <laughs> jak mocno średnio.
Ja cię nie...
Jest fatalnie stary. Ale na całe szczęście siostrę uratowałem. Wiesz, jak było ciężko w tym labiryncie? Ja nie mogę.
No, strasznie.
Chociaż tyle
Ale dobrze.
No ale co my tu będziemy robić?
mamy dobrego.
Ja nie mogę.
Nie wiem, no póki co jesteśmy zamknięci, musimy czekać, co się...
Wszystko przez was, ja w ogóle nie wiem czemu.
No ale to nie... To jak przez nas? Jak przez nas? Jak przez nas?
Jak nie wiesz, jak nie wiesz?
Magik, ale...
No nie wiem.
Koniec rozmowy!
Cicho.
No dobra, zaczyna się, zaczyna się, oczywiście.
I dobrze. Witamy.
Zaczyna się.
No ja nie chcę.
Dzisiaj bardzo, bardzo ważny dzień, bardzo ważny. Wydaje mi się, że każdy na niego czekał.
Dla nas wszystkich bardzo ważny dzień.
No ja nie wiem, ja nie wiem, ja, ja, a co, Dzień Wolności?
No w końcu nas wypuszczacie, co? Za niewinność.
Dzisiaj jest bardzo ważna rozprawa i pójdziecie siedzieć po prostu na
Ja chcę wyjść.
Nie.
rok.
Jaki rok, jaki rok?
No chyba nie.
I my musimy was przetransportować do sądu, więc żadnych wygłupów i musicie iść za nami, bo inaczej to was pożre Kobi.
Chyba...
A wszelkie ucieczki, wszelkie próby ucieczki będą tak strogo karane, że...
<laughs> Dobra, nie, okej, okej, okej,
Dodatkowe dziesięć lat dostaniecie za to.
Szpital jest obok, ale...
spokojnie.
Ale nie wiem, czy to będzie się stało.
Spokojnie, dobrze, dobrze.
Dobra.
Słuchajcie, ja, ja mówię teraz do Tosi i do Magika. E, grzecznie, przejdźmy, po, że tak powiem, nie stawiajmy się. Nie ma co też robić ten, może, może nie będzie tak źle, jak nam się wydaje, nie?
Dobra, czekajcie.
Zobaczymy, może nas puszczą w końcu za niewinność. Nic nie
Dobra,
Ja wskakuję do wery.
zrobiliśmy.
na shifcie, na shifcie, na shifcie idziemy, na shifcie.
Dobra.
To może być pułapka.
Dobra, dobra, dawaj.
Miecz do ręki.
Po kolei. Nie, spokojnie, spokojnie,
Ja...
Czuję lekką wolność.
spokojnie, spokojnie.
Tego magicznego to ja się boję wypuszczać.
No, no wypuśćcie go, wypuśćcie go.
Ja chcę tego gagatka poprowadzić.
Dobra.
<laughs> Dobra, zróbcie taką eskortę, że niech jeden idzie z przodu, drugi idzie
Chodź.
Ty idź przodem, a ja idę tyłem.
z tyłu i idziemy. Ja idę tu.
Powiem tak, bardzo mi z tego powodu wszystko jedno.
Dobra. <laughs> Nie, no spokojnie, prze przejdziemy. Dobra, możemy
Nie boję się.
Uwaga, ostrzegawczy.
troszkę szybciej. Ała, a nie, no
Ostrzegawczy.
Oj, co tu się
Za
proszę, przecież ja...
dzieje?
blisko, za blisko podchodzisz.
Zbicie?
Za blisko podchodzisz.
No ale ja... Dobra, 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 przepraszam, przepraszam, przepraszam. Już, już, już. Już idziemy. A gdzie jest ten sąd?
Proszę uważać.
Co tu patrzysz? Idź, idź.
Spokojnie, spokojnie.
Sąd, sąd mamy w ratuszu oczywiście, a gdzie?
Ja ciebie jesteś tacy agresywni.
Jak w, rat w ratuszu? Od kiedy jest sąd w ratuszu? Ja nawet nie wiedziałem.
Yy, musieliśmy przez wasze wygłupy dw- dwie noce tam siedzieć i budować.
No, okej, no dobrze, no to...
Stop!
A!
Stój, bo cię zaraz uderzy.
Przepraszam.
Idź, bo tam nie dojdziemy nigdy.
Dobra, nikt nie ma niczego w rękach.
<laughs> Jak, jaka gra, jak w
Nikt nie ma czego w rękach.
Ja cię jeszcze zaskoczę, koleżko w czapce.
jakąś Baba Jaga. Ciuciu babkę.
Tam jest mój dom, ja chcę do domu już.
<laughs> Dobra, da, spokojnie, spokojnie, nie, spokojnie.
No, za szybko tego domu to nie zobaczycie.
Damy radę, damy radę, rozprawa pójdzie dobrze.
Magik, ty pośpiesznie.
Dobra, a kto będzie sędzią?
Oj, tego jeszcze nie stracimy.
Zobaczycie, zobaczycie. Przyjechał z samych gór po prostu do nas.
Z samej góry, jakiś górol.
Skąd?
<laughs> Jakiś górol będzie nas sądził.
Zakopanego.
Dobra.
Tego jeszcze nie grali.
<laughs> Tego jeszcze, tego jeszcze nie grali, no to prawda.
Najlepszy sędzia, najlepszy sędzia.
O nie, dobra. Dobra, dobra, no jakoś to będzie, jakoś to będzie.
Żeby nas górol.
Spokojnie, nie przejmujcie się.
Czekajcie, będzie odsypki.
Ustawić się w szeregu przed wejściem do sądu.
Nie przejmujcie się, kamraci. A dobra, w szeregu.
Odsypki będą?
Ustaw się.
<laughs>
Ostrzegam was.
Nie, nie będzie, nie będzie. Może co najwyżej tam w celi więziennej.
Ustaw się.
Ostrzegam was, wszelkie próby skrzywdzenia sędzi lub policjantów będą strogo karane.
Dobra. Ja nawet nie mam czym go skrzywdzić poza słowem.
No i rękoma, widzisz?
O, takie
Dobra, i...
Ej!
teksty y, groźne.
Słuchaj mnie, gościu, jeszcze raz mnie uderzysz?
Proszę o ciszę. Takie y, chamskie odzywki też są karane dodatkowymi latami, więc proszę się lepiej
No właśnie, więc bądźcie cicho.
Dobrze, zachowujcie się, zachowujcie się, zach zachowujmy się.
Dla własnego dobra proszę uważać, co robicie.
Mo możemy już wejść?
Ale ja będę osobistym prawnikiem Tosi, bo nie mogę zostać sama w gangu dziewczyn, ale was to jak najdłużej tam posiedzę.
Aha, aha, no to fajnie, no to fajnie.
No, no właśnie.
Dobra, proszę, tutaj możecie usiąść.
Aha, dobra.
W pierwszym rzędzie siada magik.
A nie ma czegoś
Dobra.
Ja nie siadam.
różowego?
Dobra, spokojnie.
Siadaj magiczny.
Magik, siadaj, nie, nie, nie pękaj, nie, już nie rób z siebie takiego.
Nie boję się was.
Dobrze, Szymon, Szymon, chodź tu. Musisz ich pilnować, a ja muszę iść do najwyższego sądu. Zaraz, zaraz wracam.
Okej.
Mhm, ciekawe.
A y, czy ja mam pro, prośbę, panie policjant z czapką y, kominiarza. Mogę porozmawiać na osobności z nimi? By pan tak uchylił się lekko na bok.
Eee, w grę też wchodzą łapówki, a więc pięć coinów i...
Ale...
<laughs> Nie mam nic przy sobie, ale...
Nie mamy nic.
Ale...
Dobra, ale
Już zadministrowaliście
Ale możemy się dogadać.
zapamiętam to sobie.
dość kitcoinów.
Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Będę miał was na oku.
Czekajcie. Dobra, uwaga, uwaga, patrzy się na nas, ale musimy szybko ugadać temat. Wsp wspólną, wspólną wersję musimy ustalić. Uwaga, zrobiliśmy tak.
No dobra.
Znaleźliśmy złoto, przetopiliśmy, złoto jest jakby nasze, więc po prostu postanowiliśmy przetopić się na co chcieliśmy. Nie wiedzieliśmy, że to jest nielegalne, coś tam, coś tam. A ty to się to w ogóle mów, że nic nie wiesz. <laughs>
Dobra.
Dobra, ja mówię, ja powiem, że wszystko znalazłem.
To, tak będzie najlepiej. O, dobra, a ja mówię, że... Ja mówię, że... że... Nie wiem, co ja mówię. Ej, wybraliście sobie najlepsze wymówki, nie? Jeszcze, jeszcze się okaże, że pójdę sam siedzieć, to będzie najgorsze.
Dobra, ja wyczarowałem.
O, dobra, a ja mówię, że znalazłem, a ty mówisz, że nic nie wiesz. Dobra, git, <laughs> git, git.
No, że nic nie wiem, dobra.
To jest dobre, to jest, to jest bardzo dobry, do, dobry, dobry ten.
Nie ma tyle, już za długo czekam.
No nie, już sobie
Koniec rozmowy
Dobra,
obgadaliśmy, co trzeba było.
i...
skończyliśmy.
Pomyśleliśmy pogadać o tym, co na obiad jedliśmy wczoraj, wiesz.
Aha.
Koleżko, ty już y, chyba ta władza trochę ci na głowę odbija.
A co jedliście? Ja makaron.
Makaron? My, co, co my jedliśmy?
No.
No powiedzcie po kolei, co jedliście.
Jakąś papkę.
Papkę, a ty co jadłeś?
Papkę z...
A, to papkę to... Teraz będziecie jedli papkę. Tam nie ma dobrego jedzenia, ostrzegam.
Co, w więzieniu?
No.
Ale spokojnie, my do żadnego więzienia się nie wybieramy, panie.
Takie paznokcie, papka,
Przecież my jesteśmy niewinni.
Nie. Do żadnego więzienia się nie wybieramy, spokojnie.
włosy, włosy pandy.
Witam.
O.
No, witam.
Witam. Już jestem. Musiałam bardzo ważną rzecz przedyskutować z sędzią najwyższym.
Aha.
Uważajcie, bo to jest bardzo groźna, groźna osoba. Bardzo.
Mhm, już się boję. No dobrze, co, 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 kiedy ta rozprawa?
Nie znacie jej jeszcze, dopiero ją poznacie.
Góralu, gdzie jesteś?
Zaraz, za moment właśnie możemy wchodzić. Za moment możemy wchodzić, więc dobrze, dobrze, wejdź, wejdźmy już, wejdźmy.
<laughs> Co ty mówisz? Tak, tak, dobra, dobra, no to...
Po kolei. Tosia,
Proszę bardzo.
Dobra, ja już siadam.
Magik, Szczypson. Nie, nie,
Dobra, to ja siądę
Gdzie
nie, obok siebie.
tu.
mam zasiąść?
Tosia, Magik, Szczypson.
Jak obok siebie? A, a, no dobra, no to...
Ja ci...
Kolejność.
No to w którym miejscu?
Tosia, Magik, Szczypson.
Ja
W
Czyli ja, tu,
cię...
lewym albo prawym.
dobra. Okej, dobra, siedzę, jest git, jest git. Ja jestem, ja jestem gotowy. Pamiętajcie o tym, co ustaliliśmy, żeby nie było przypału, rozumiecie?
Uwaga, proszę wstawać, wstawać.
Jest góral!
<laughs>
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych.
Gdzie jest typki?
Dzisiaj poprowadzę rozprawę odnośnie trójki oskarżonych o nielegalne zarabianie kitcoinów na naszej pięknej wiosce Kidowice.
To jest ten górol?
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. Proszę siadać.
Okej.
Dobrze, a więc tak,
Dzień dobry.
Zachowajmy kulturę.
zebraliśmy się tutaj, ponieważ trzy osoby nielegalnie postanowiły zarabiać kitcoiny. Do tego użyły nielegalnej maszyny, która nie została wpisana do rejestru sądowego i jest po prostu nieopodatkowana i nielegalna.
Magik. Będzie, będzie zabawa.
Wzywam na pierwszego świadka panią Tosię.
Powiem tak.
Dobrze.
O, Tosia.
Ej, idź do siat, idź.
Jak ja mam tu wejść? A, dobra.
Powiem tak. On zawinił.
A znasz jakieś góralskie, góralskie pieśniczki, znasz?
Cicho tutaj.
Dobrze, e, tam na ławce, tam na ławce proszę, słucham.
Halo, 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 halo.
On zawinił, kozę powiesili.
Tosia ma prawnika. Tosia.
Tak, tak, to jest mój prawnik.
E, prawnik nie został zgłoszony przed rozpoczęciem rozprawy, więc nie zgadzam się.
Yy, został, został, został.
W którym, proszę mi
Ja jestem mecenasem.
Zostaw.
pokazać pismo, proszę mi pokazać pismo.
Yy, proszę, tutaj jest podpisany w tym kasku.
Proszę pokazać kask. Kask nie jest podpisany, proszę siadać obok.
Jest podpisany.
Nie ma opcji,
O.
Ale my wszystko na kartkach podpisywaliśmy.
słuchamy pani, słuchamy.
Proszę słuchać sędzię najwyższego, on się zna na rzeczy. Proszę siadać.
Pani Tosiu, pani Tosiu, słucham, co pani robiła dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku?
No, obudziłam się.
Tak?
Zjadłam śniadanie.
Godzina piętnasta.
No i jadłam obiad.
Aha, czyli nie było pani w miejscu, gdzie były nielegalnie kopiowane kitcoiny, tak?
S- Ja nic nie wiem, ja byłam w domu.
Okej, dobrze, no to w takim razie mam tutaj dowód rzeczowy, proszę tutaj spojrzeć na ekranik, okej, ja tutaj się tylko spytam pani, co pani tutaj tego dnia robiła właśnie przy tej maszynie, przy
O nie,
Odmowa odpowiedzi,
tym, przy tym miejscu?
o nie, o nie,
odmowa odpowiedzi.
E,
Yy, tego dnia
o nie.
pani nie bierze udziału, pani nie bierze udziału, bo nie został dopuszczony pani wniosek, proszę siadać.
tak naprawdę to ja nic nie wiem.
Jak pani nic nie wie? Jest udokumentowane zdjęcie i to jest dowód rzeczowy w sprawie.
O, jest problem, Magik,
Robię ją.
A skąd wiesz, to jestem ja?
jest problem, jest problem.
Na pani koncie zostało zgromadzone około czterdzieści tysięcy kitcoinów wytopionych nielegalnym materiałem.
No ja... Ale ja nic...
Jedyne legalne pozyskanie kitcoinów wedle naszego regulaminu Kidowic to pozyskanie je obecnie w taki sposób albo poprzez wymianę bądź kupno. Czy pani dokonała wymiany bądź kupna w tamtym miejscu?
No a ty... Nie, ja, ja nic nie wiem. Ja szłam spać, ja się obudziłam.
To w takim razie co pani robiła w tym miejscu? Co pani robiła w tym miejscu na podanej fotografii?
Mają ją, dostajemy.
No stałam, tak?
Mają ją, jest koniec, ma
Jak pani
Stałam.
wyrok, ma wyrok.
stała? A co pani robiła w takim razie z dwojgą kolejnych podejrzanych w tym miejscu?
No...
O nie, nie.
No też stałam.
Stała pani. A w takim razie skąd pięćdziesiąt tysięcy kitcoinów znalazło się w pani portfelu, co pozwoliło na zakup y, kolejnych rzeczy na Kidowicach?
Ale się przygotowali, ale się przygotowali.
Ja nie wiem, no nie wiem, no szłam i se znalazłam. No, koło twojego domku.
Mhm. Mhm. Dobrze, proszę siadać. Nie ma tam w ogóle żadnych kitcoinów. Koło mojego domku kitcoiny na drzewie niestety nie rosną.
Hmm.
Panie Magiczny, wzywam pana na kolejnego oskarżonego.
A, ciekawe.
<laughs>
Panie Magiczny, proszę mi powiedzieć, do czego panu pozwala magia wedle kodeksu magików?
A, Do wszystkiego.
Do wszystkiego? No właśnie jest pan w błędzie. Kiedyś, jakieś trzy miesiące temu, dostał pan zezwolenie na najmocniejszą różdżkę, która jest obecnie w pana posiadaniu, ze względu tego, że po prostu pozwoliliśmy panu, w zamian tego, że pan z nami zamieszka i będzie pan kulturalny i grał z nami wobec zasad, które tutaj panują.
Posiadam dwie.
We, wedle tego nie został pan po prostu tutaj, no, no pan po prostu nas nie szanuje, tak? No kopiował pan kitcoiny w nielegalny sposób, co najlepsze, kilka miesięcy temu zgodziliśmy się, żeby wszystkie transakcje były robione w pańskim sklepie na dole kit sklepu, żeby była prowizja dla pana, o czym bardzo mało osób wie. Więc nie dość, że pan zarobił na tych wszystkich transakcjach, które były robione w kit sklepie, to jeszcze w dodatku nielegalnie kopiował kitcoiny. Czy ma pan coś na swoje wytłumaczenie?
Tak, mam.
Słucham.
Otóż, prowizja była za mała, musiałem z czegoś żyć, musiałem coś sobie wyczarować.
Okej, w takim razie czy e, pańskie budynki, takie jak bank, takie jak e, Mroczna Karczma, nie zarabiają na tyle, żeby mógł pan godnie żyć?
Otóż to nie.
To w takim razie jak żyją inne osoby na naszej wiosce, skoro nie mają aż tylu rzeczy, a pan jest posiadaczem największej ilości rzeczy?
Ja przepraszam bardzo, ale ja nie mam żadnej innej posiadłości oprócz mojego domku.
I jakoś żyje.
Jakoś sobie żyję.
I jakoś żyje i bym nawet wręcz powiedział godnym życiem. A poza tym, skoro jest pan w posiadaniu e, ponad osiemdziesięciu tysięcy kitcoinów, co zostało wpisane w rejestr, to myślę, że to nie jest mała kwota. To jest ogromna kwota. A jeszcze przed kopio- a jeszcze przed pańskim nielegalnym kopiowaniem był pan w posiadaniu największej ilości kitcoinów na Kidowicach, co sprawdziliśmy na odcinku na kanale deyv e, jakiś miesiąc temu.
No nie jest, nie jest.
Więc jest pan po prostu oszustem, bo nikt na Kidowicach nie miał takich pieniędzy jak pan.
A w jaki sposób to sprawdzone zostało? Czy to było legalne?
Od... Tak, to było legalne. Sprawdziliśmy wszystkie rejestry, tak jak to jest zgodne z sądem.
To jest niemożliwe. Koń zawinił, kozę powiesili. Nie będę z wami rozmawiał.
Tak, ja panu o chlebie, pan mi o niebie. Proszę siadać. Wzywam na oskarżonego pana Szczypsona.
Już idę, już idę, już idę. <clears throat> Dzień dobry.
Panie Szczypsonie, w nawiasie szefie.
Dzień dobry.
Miałem pana za mojego przyjaciela. Myśleliśmy, że razem budujemy piękną wioskę. Razem ustalaliśmy zasady fair play w zdobywaniu kitcoinów. Przystaliśmy na ofertę magicznego, żeby tylko wobec niej zdobywać kitcoiny i nawet dogadaliśmy się słownie, że pan zajmie się ametystem, a ja robieniem potek. Czy tak było, czy nie?
Eee, jak najbardziej, potwierdzam.
To dlaczego pan na swoim kanale publikował treści z przedstawiania widzom pójścia na skróty i wykonywania nielegalnych czynności, które były niewpisane w rejestrze Sądu Kidowic?
Ciężko jest mi teraz coś powiedzieć, gdyż iż ponieważ jestem zaskoczony tymi zarzutami. Ehm, jakby...
No, są to jakby nie było niezbite dowody przemawiające za tym, że jak najbardziej jestem w posiadaniu dużej ilości pieniędzy. Niemniej jednak zdobyłem je w sposób yy, ucz... w sposób sprytny. Sprytny, nie do końca uczciwy, ale na pewno sprytny. I, yy, i poświęciłem naprawdę ogromną ilość złota, by, by móc yy, to zrobić.
Dobrze.
Poświęciłem dużą ilość zdrowia i, i tak dalej.
W takim razie mam do pana pytanie.
Mhm.
E, czy brał pan udział w turnieju magicznym, gdzie był do wygrania diamentowy kitcoin?
Jak najbardziej, brałem, brałem w nim udział.
Jakby pan się poczuł, gdyby pan zdobył diamentowego kitcoina wraz ze swoją drużyną, a drużyna przeciwna wynalazłaby taki piecyk i zrobiła sobie pięćdziesiąt takich diamentowych kitcoinów?
A skąd mamy pewność, że diamentowy kitcoin jest warty dziesięć tysięcy?
Przepraszam bardzo, chcę coś powiedzieć. Ja jakoś wyprowadziliście śledztwo, panie góralu.
Słuchamy.
<laughs> Góralu.
Dlaczego, panie Góralu?
Proszę?
Dlaczego, panie Góralu?
No, bo tutaj ta przełożona pan jest, pana powiedziała, że pan jest góralem.
Ale to jest obrażanie sądu i to jest kara pięć tysięcy grzywny. Dziękuję, proszę siadać.
No i płaci.
Nie został pan dopuszczony do głosu, proszę siadać.
To, to dla mnie?
Gdzie jest diamentowy kitcoin?
Ale akurat to muszę, to muszę przyznać, panie, panie sędzio najwyższy, że ta tutaj osobniczka w pomarańczowym kapturze, no mówiła, że jest pan góralem.
Tak? To nie ma znaczenia.
Ponieważ proszę nie obracać sprawy przeciw mnie, to wy jesteście oskarżeni, a nie ja. Dziękuję.
Poza tym to jest moja siostra, ona może do mnie mówić jak chce, co nie daje wam przyzw- przyzwolenia, że wy...
Ale kazała się tak, kazała się tak mówić do pana.
Mnie to nie interesuje.
Ona mówi, że jakby...
Jest na to dowód?
Mówiłam, najwyższy sędzia macie mówić.
Yy...
Ja powiedziałam, że on pochodzi z gór.
Macie na to, macie na to dowód, czy nie macie na to dowodu?
A powiedziała najwyższy sędzia z gór, no to jak mieliśmy to inaczej odczytać? No góral.
Macie, macie na to dowód, czy nie macie na to dowodu?
Mam.
Proszę mi pokazać.
A my mamy dowody na wasze oszustwo.
Mm, Musiał, nie jestem przygotowany na dzisiejszą rozprawę.
Bo my dowód mamy tutaj zbity. Nie obchodzi mnie, że pan nie jest przygotowany. Trzeba było się przygotować, jak pan był na wolności.
Ale ja nie wiedziałem, ja się dowiedziałem pięć minut temu, że będzie roz rozprawa sądowa.
Wiedział pan, że to jest nielegalne. W takim razie, skoro pan myślał, że to legalne, to dlaczego nikt nie został poinformowany, tylko ukrywaliście to przed wszystkimi i kazaliście widzom nie pisać u mnie na kanale, że to jest, że po prostu coś takiego robicie, skoro wiedzieliście, że to jest legalne?
Yy. Yy, gdyż iż ponieważ...
Dziękuję za zeznania.
Yy...
Dziękuję za zeznania, może pan siadać.
No fajnie.
Nie bój żaby.
Wzywam na świadka pana Szymona.
Co to? Ej, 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 ej.
Nie bój żaby, to damy radę.
<laughs>
Panie Szymonie, czy wiedzie pan godne życie na Kidowicach?
Nie przesadzajmy. Takie...
<laughs> Ale...
Ćwierć godności. Może jeszcze zachowałem.
Okej. A jak pan dużo na Kidowicach gra?
No.
Wcale.
Za mało.
No praktycznie, no praktycznie w ogóle.
Niedzielnie. Niedzielnie.
No praktycznie w ogóle, tak? Jakby pan się czuł, gdybym powiedział panu, że pięćdziesiąt procent wioski spiskuje za pana plecami?
A co, a to nieprawda?
No to jest prawda, ale pytam się, jakby, jak się pan czuje z tym faktem.
Ale my nie spiskujemy przeciwko wam. Tylko po prostu...
To w takim razie dlaczego nie zgłosiliście tej...
Mamy wspólny interes.
Ale, ale,
Wspólny
O
ale to,
interes?
właśnie.
ale to przepraszam bardzo, przepraszam.
Nie było wpisane do rejestru zarabianie w taki sposób. Było tylko poprzez sklep, gdzie waluty są tutaj podane i przez handel, co zresztą sami nieraz robiliśmy. Wiedzieliście, że te czyny są nielegalne, bo nakłanialiście nawet widzów, żeby nie pisać u nas w komentarzach tego waszego oszustwa.
Ale ja i Magik y, jesteśmy właścicielami banku i działaliśmy w intencji banku, czyli w intencji nas wszystkich.
Oskarżeni nie mogą się odzywać, jak nie
Płacimy
Ale w jakiej, w jakiej...
mają pozwolenia.
bardzo wysokie podatki na Kidowice.
Chwila, chwila, chwila. W jakiej intencji banku, skoro ba- dał pan pieniądze swojej własnej siostrze, wciągł pan w biznes swoją własną siostrę, przez która teraz pana będzie ona siedzieć w więzieniu za niewinność, bo została tylko
Poszerzaliśmy, posze, po, posz...
No.
wciągnięta w wasze cudze gierki.
Ale ona nic nie wie. Ona tam była przypadkiem.
Ja nic nie wiem tak naprawdę.
Nie wiem.
Ona tam była przypadkiem.
Ja...
Aha, to w takim razie była tutaj przypadkiem, tak?
Ta, śledziła nas.
I przypadkiem te złote kitcoiny zbierała, za które później zakupowała nowe rzeczy na Kidowicach, tak?
Ja... Ja jestem niewinna.
Eee, dałem jej, zda- y, nie dałem jej nic. Podrzuciłem jej. Ona myślała, że to jest jej. To jest moja wina.
Aha, czyli pan chce dostać kolejne lata więzienia, tak?
No widzisz, jak się poświęcam?
To nie jest poświęcenie. Wciągnął pan w biznes nielegalny swoją siostrę i przez pana będzie pan miał na sumieniu, że ona będzie siedzieć w więzieniu cele obok.
Ja jestem niewinna. Ja tam śledziłam ich.
Tosia, Tosia, byłaby to prawda, gdybyś użyła chociaż potki na niewidzialność, a nie zwyczajnie sobie z nimi rozmawiała na odcinku. Wszystko jest nagrane. Wrzucił pan dowód rzeczowy w tej sprawie na kanał youtube kropka com. Wszystko jest nagrane.
Kurde, mocni są. Mają za dużo dowodów.
W takim razie, no proszę zejść, panie Szymonie.
Ciężko.
Eee, sędzia potrzebuje dziesięć minut na wymyślenie, co z wami zrobić.
No i mamy przekichane, mamy przekichane, jak teraz?
Macie przekichane.
No.
Macie przekichane bardzo.
Ale to wasza wina, to wasza wina. Powinniście...
Nasza wina, ja tutaj to się próbowałam bronić, ale niestety mi się nie udało, wciągnęli się.
No, no, być może...
Wiecie co? Zamiast przyjść, porozmawiać, byście dostali trochę kitcoinów, to nie, to musicie po swojemu robić.
Tak. Właśnie, właśnie, to oczywiście od razu robić rumor, od razu, zamieszanie, byleby tylko grzmiało oczywiście, żeby były ofiary, nie?
Nie, to było wszystko oszukane.
Zamiast przyjść, dogadać się, powiedzieć siema, dajcie trochę.
To kręcicie
Ja tutaj
Ale to my jesteśmy ofiarami.
się jak szczur po gaciach.
zostałam sama w wielkim budynku ragu dziewczyn, nie mam co robić.
Dobra, no słuchajcie, no nic, poczekajmy na sędziego, po, poczekajmy na sędziego, może, może, może wyrok nie będzie taki zły.
Nie boję się.
Poczekajmy, może będzie git.
O, a propos, o wilku mowa.
O!
Uwaga, góra... Yy, przepraszam.
<laughs>
Dla pana magicznego kolejne pięć tysięcy złotych grzywny za obrazę sędziego. Proszę to zapisać w protokole.
Ale, ale on mówi o mnie, on mówi o mnie.
Nie, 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 nie. Pan już był na sali, a powiedział góral idzie. Czyli to było skierowane prosto do mnie, poza tym patrzał mi prosto w twarz, chamsko i bezczelnie.
<laughs>
A ja jestem cierpliwy i pamiętliwy jak sęp.
Nie, nie da się już siebie obronić, niestety.
Wszystko zapamiętam. W celi będzie pan miał mniejszą celę o dwa kratki. A propos celi i a propos wyroku.
<laughs> O dwa kratki.
Dwie, panie sędzio.
<laughs>
<clears throat> A więc tak. Zos- ciężko mi jest sądzić moich przyjaciół, a przynajmniej za takich ich miałem, ponieważ za moimi plecami knuli, żeby wzbogacić się. Pycha za, po prostu weszła do ich umysłu i chcieli być najbogatsi i posunęli się do nielegalnych środków, które nie zostały zaakceptowane przez resztę grupy. Cała grupa na tym cierpi i cierpi przede wszystkim na tym waluta. Cierpi na tym waluta, nad którą pracowaliśmy już prawie rok, bo już od prawie roku stawiamy tą wioskę własnymi łapami. Jestem zawiedziony na was. Chce mi się płakać, ale muszę was wysłać do więzienia.
A więc wyrok Sądu Najwyższego jest następujący. Skazuje Szczypsona, Tosie i Magika na dziesięć dni więzienia i w dodatku na spalenie całej ilości kitcoinów, czyli ponad sto tysięcy kitcoinów nieodwołane.
Co? Co, zwariowałeś, żeby
Dziękuję. Jutro
Ale tak nie można robić.
palić tyle pieniędzy?
Brawo, brawo.
proszę, proszę odprowadzić ich do aresztu. Proszę odprowadzić ich do aresztu. Mają dwadzieścia cztery godziny na skomunikowanie się ze swoimi bliskimi. Jutro zostaną przetransportowani do więzienia.
Jakie spalenie kitcoinów?
Dziękuję, do widzenia.
Jeszcze te dziesięć dni wytrzymam, ale spalić sto tysięcy kitcoinów? Oszalałeś?